Posiedźmy jeszcze chwilę na ławce, na peronie, nim nas zabiorą w podróż bilety przedawnione. Wszystko im jedno dokąd, dworce są takie same, miasta tak samo obce, gdy mijasz je nad ranem. Jeszcze tobie marzy się ucieczka, chcesz zapomnieć o nas choć przez chwilę. To dlatego nagle sporządniałeś, przestałeś palić, rzuciłeś wódkę, zbierasz na bilet. Jeszcze tobie marzy się ucieczka, chcesz zapomnieć o nas choć przez chwilę. To dlatego nagle sporządniałeś, przestałeś palić, rzuciłeś wódkę, zbierasz na bilet.
Żmija, udało się?
Posiedźmy jeszcze chwilę na ławce, na peronie, nim nas zabiorą w podróż bilety przedawnione. Wszystko im jedno dokąd, dworce są takie same, miasta tak samo obce, gdy mijasz je nad ranem. Jeszcze tobie marzy się ucieczka, chcesz zapomnieć o nas choć przez chwilę.
A to Piotrkowi nie mówi, że to trzeba się głową do samego końca.
To dlatego nagle sporządniałeś, przestałeś palić, rzuciłeś wódkę, zbierasz na bilet.
Potrzebuję widelec. Czy ktoś ma widelec? Nikt nie ma widelca?
Jeszcze tobie marzy się ucieczka, chcesz zapomnieć o nas, choć przez chwilę.
Ziemniaki najpierw czy papę?
To dlatego nagle sporządniałeś, przestałeś palić, rzuciłeś wódkę, zbierasz na bilet.
Tak jak mówiłem.
Niech cisza gra w letnią noc, niech ogień pali się wciąż. Słuchajmy jak...
U Pana Boga za piecem, jak to za piecem, czas się powoli telepie.
Chłopcy, co to? A to niespodzianka.
Błotnistą drogą na wozie, deszczowa jesień, chmurę za
Predator, moim zdaniem.
A, okej, dobrze. Za chwilę, poczekaj, tylko napiszę tekst, a potem będziemy wszystkie te, te.
chmurą wiezie. Okna za szarą zasłoną, a góry w deszczu wciąż nie przestają kusić.
Dobrze, dobrze, dobrze. Wodzu?
A jutro będzie pogoda, jutro na pewno, jutro już można wyruszyć. I kipiatok, wrzątek kipi Ameryka.
Czuwaj, druhu podharcmistrzu, młodzik Żmijewski melduje zastęp piąty niedźwiedzie na apelu porannym, stan pięć.
Czuwaj, druhu podharcmistrzu, przewodnik Murek melduje zastęp siedemdziesiąty siódmy Mamuty na apelu porannym. Stan siedem plus jeden, chorąży.
Kiełpiny, piętnastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Rozkaz L pięć łamane na dwa tysiące dziesięć. Druhowie, spocznij. W dniu dzisiejszym obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę cudu nad Wisłą. Nastąpiło to zaledwie dwa lata po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, a przypomnę, że Polska i Polacy czekali na taką chwilę sto dwadzieścia trzy lata.
U Pana Boga za piecem lekko fałszywa gitara kaleczy uszy.
Dobrze.
Na elektrycznych grzejnikach zajęły miejsca swetry, skarpety i buty.
Jeszcze raz gratuluję.
Ludzie z mgły wolno wracają ze swojej bazy z chmielową nadzieją w duszy, że jutro będzie pogoda, jutro na pewno, jutro już można wyruszyć.
O, zwiążę się. Gratuluję.
I kipiatok, Wrzątek kipi Ameryka.
Państwowej na marsz. Druh Żółwik, wystąp.
Kolejny dzień odmierzany litrami
Do hymnu.
Wszystko, co nasze Polsce oddamy, w niej tylko życie, więc idziem żyć.
Obejdę się delikatnie.
Kolejny dzień odmierzany litrami herbaty powoli znika.
Łapa!
Zwłaszcza drużynę harcerzy z Żyrardowa. I módlmy się także za wszystkich rolników.
Dobra, słuchajcie, jakie punkty? No, jeden punkt jasny, tak? Ale nie, nie, my właśnie wolelibyśmy, żeby nie, no.
No to co, panowie?
Zaczynamy Milska! Jeszcze dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt dziewięć minut.
Alarm nocny, alarm nocny dla siedemdziesiątej siódmej. Pobudka, alarm.
Szeroko, jak okiem spojrzenia śle, jakieś się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle. Jakieś się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle.
Kiełpiny, szesnastego sierpień dwa tysiące dziesiątego roku. Rozkaz specjalny L jeden łamane na dwa tysiące dziesięć. Najwyższym, najważniejszym odznaczeniem wojskowym i państwowym jest Krzyż Virtuti Militari. Na wniosek Rady Drużyny dopuszczam do złożenia przyrzeczenia harcerskiego druha Sobonia.
Mam szczerą wolę
Mam szczerą wolę całym życiem
całym życiem służyć Bogu i Polsce.
służyć Bogu i Polsce.
Idę z wiatrem
Poprzez świat. Idę tam, gdzie hula wiatr, tam, gdzie nogi niosą mnie, tam, gdzie diabeł tylko wie.